Wrocław, nazywany też miastem mostów, co roku przyciąga turystów z całego świata. Złocisty wschód słońca na Ostrowie Tumskim, unikatowe afrykarium czy najwyższy punkt widokowy w Polsce. Dzisiaj pokażę Ci miejsca, które warto odwiedzić będąc we Wrocławiu. Swoją podróż rozpoczynam z dworca autobusowego w Krakowie, gdzie chwilę po północy wyjechałem do stolicy Dolnego Śląska. O trzeciej trzydzieści nad ranem trafiłem na dworzec we Wrocławiu. Wrocław Główny, czyli największa stacja kolejowa w mieście, jest uważana za jedną z najpiękniejszych w całej Polsce. Jako jeden z nielicznych dworców w Polsce posiada halę peronową. Stacja w stolicy Dolnego Śląska stała się najważniejszą stacją kolejową w południowo-zachodniej Polsce. Dzięki czemu dojedziemy stąd do Karkonoszy, nad morze czy do stolic Niemiec oraz Czech. W drodze do pierwszej atrakcji nie możemy przejść obojętnie obok figur wykonanych z brązu, które schodzą i wychodzą spod chodnika. Pomnik anonimowego przechodnia, znajdujący się przy skrzyżowaniu ulicy Świdnickiej oraz Piłsudskiego, to jeden z najbardziej popularnych pomników Wrocławia. Instalacja zatytułowana Przejście powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku na potrzeby programu telewizyjnego. Było po czwartej nad ranem. Pustymi uliczkami miasta trafiłem do swojego pierwszego punktu wyjazdu. Pałac Królewski, czyli Muzeum Historyczne oraz Muzeum Sztuki Medaliarskiej. Zaprezentowane są tutaj wystawy prezentujące rozwój stolicy Dolnego Śląska. Muzeum Historyczne przedstawia zabytki, dokumenty i fotografie dotyczące historii i sztuki miasta. Natomiast drugie muzeum to jedyna w Polsce placówka specjalizująca się w gromadzeniu między innymi orderów, odznaczeń i medali. Trochę dziwne uczucie, środek tygodnia, przed piątą rano, a ja chodzę po jednym z największych rynków w Polsce, gdzie wokół nikogo nie ma. Wrocławski rynek to miejsce wielu wydarzeń, imprez i spotkań. Tym bardziej ciekawsze było przyjrzenie się lokalom, kamienicom, które otaczają znajdujący się tutaj ratusz. Jest on nie tylko historyczną siedzibą władz miasta, ale także prawdziwym dziełem sztuki na skalę europejską. Ratusz, który budowano przez dwieście pięćdziesiąt lat, jest miejscem najważniejszych spotkań z udziałem prezydenta Wrocławia i Rady Miejskiej.
Oświetlony w nocy budynek, w którym znajduje się jedyny w Polsce i jeden z niewielu na świecie cykloramiczny obraz, Panorama Racławicka, przedstawia zwycięską bitwę Polaków z Rosjanami pod Racławicami w kwietniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego. Autorami tego bezcennego malowidła są... Obraz możemy podziwiać na specjalnie zaprojektowanej rotundzie. Dzięki oświetleniu oraz przedstawionej perspektywie przenosi zwiedzających w inną rzeczywistość. Jeśli macie wystarczająco dużo czasu, to obowiązkowe miejsce do zobaczenia. Niedaleko tego miejsca znajduje się gmach zajmowany obecnie przez Muzeum Narodowe, położone na południowym brzegu Odry, wzniesiony w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć w stylu neorenesansu północnego. Pierwotnie w budynku mieścił się Zarząd Prowincji Śląskiej. W tamtych czasach wchodził jeszcze w skład Cesarstwa Niemieckiego. Dopiero po drugiej wojnie światowej, kiedy odbudowano budynek po zniszczeniach, stopniowo przystosowano gmach do potrzeb muzealnych. W tym czasie zacząłem już rozglądać się nad miejscem do zdjęć w czasie wschodu słońca. I tak, spacerując brzegiem Odry, w jednym z najpiękniejszych moim zdaniem miejsc w mieście, znalazłem jedno miejsce. Ostrów Tumski, czyli najstarsza, zabytkowa część miasta. Lecz skoro do wschodu jeszcze chwila została, przeszedłem się do jednego z bardziej charakterystycznych mostów Wrocławia. Mający ponad sto metrów długości, posiada kilka legend związanych z nim. Most Grunwaldzki, o którym mowa, jest jedynym mostem wiszącym na świecie, którego pasma nośne wykonano z blach ułożonych na płask. Jednak w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku wydarzyło się coś, co nazwano lot pod Grunwaldem. Od strony Politechniki Wrocławskiej nadleciał mały samolocik, który sfrunął z góry tuż nad taflę wody, celując w sam środek mostu. Pilot, który przeleciał pod mostem, był jednym z najlepszych polskich akrobatów lotniczych. We Wrocławiu jest dużo punktów widokowych na zachód słońca, lecz na wschód, który wybrać? Spacerując wzdłuż Odry, znalazłem się przy moście Tumskim i tam znalazłem jedno miejsce, z której widoczny wschód słońca tego dnia był idealny. Całkowicie pusto, wokół kolory zaczęły się pokazywać, z minuty na minutę stając się coraz bardziej złociste.
Cóż więcej mówić, po prostu takiego efektu spodziewasz się na miejscu. Zobaczcie sami. Gdyby ktoś zadał mi pytanie, do jakiego obiektu warto wejść do środka, to bez wątpienia odpowiedzią byłoby Hydropolis. Niezwykła wystawa multimedialna poświęcona najcenniejszemu skarbowi na świecie – wodzie. Cała ekspozycja poświęcona jest jej wartościom i roli, jaką odgrywa w funkcjonowaniu całej planety. W pierwszej sali usłyszymy o teoriach powstania Ziemi oraz skąd wzięła się na niej woda.
Umieszczone na orbicie Ziemi teleskopy Hubble'a i Spitzera znalazły wodę w wielu miejscach. W obłokach Oriona, gdzie rodzą się właśnie nowe gwiazdy, woda jest obecna w postaci pary wodnej i lodu. W centrum naszej galaktyki podobnie. W Układzie Słonecznym odkryto oceany większe od ziemskich. Na Enceladusie, księżycu Saturna, potężne siły grawitacyjne powodują wyrzucanie pary wodnej setki kilometrów w kosmos. Na Europie, gdzie pod grubym na sto metrów płaszczem wodnego lodu znajduje się płynny ocean, kryją się być może obce formy życia. Jądra większości komet, które krążą wokół Słońca, są stworzone z lodu. Woda jest w kosmosie powszechna. A jak znalazła się na Ziemi? Jedna z teorii głosi, że woda spadła na Ziemię w postaci lodowych komet w okresie wielkiego bombardowania w Układzie Słonecznym. Jednak by woda z komet mogła utrzymać się w atmosferze, powierzchnia Ziemi musiałaby być już na tyle zimna, by utrzymać jej płynną postać. Ostatnio naukowcy skłaniają się ku innej hipotezie, którą pierwszy sformułował doktor Michael Drake. Według Drake'a woda była obecna już w drobinach materii protoplanetarnej, z której powstała Ziemia i inne ciała w naszym Układzie Słonecznym. Według tej hipotezy podczas formowania się Ziemi najcięższe pierwiastki znalazły się w jądrze protoplanety, lżejsze zaś wędrowały powoli ku górze. Gdy Ziemia ostygła na tyle, by przekroczyć punkt skraplania się rosy, cała woda zawarta w jej gęstej atmosferze Opadła w postaci deszczu, tworząc w ciągu kilkuset lat wielkie oceany. Niedawne odkrycia potwierdzają tę teorię. Woda w postaci krystalicznej jest zawarta w płaszczu Ziemi i jest jej więcej niż we wszystkich ziemskich oceanach.
Znajduje się tutaj także strefa relaksu, w której możemy odpocząć na podświetlonych leżakach i posłuchać szumu oceanu. Przechodząc dalej, można dostrzec replikę batyskafy, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku eksplorował Rów Mariański. Ocean Życia to ogromna instalacja zawieszona na suficie, w której przedstawiony jest żarłacz tygrysi polujący na ławicę tuńczyków. Całość idealnie zaprojektowana, jednak trzeba się liczyć z około dwoma godzinami zwiedzania miejsca, w którym możesz dowiedzieć się wszystkiego o wodzie. Kolejne dwa miejsca są znacznie bardziej oddalone od pozostałych, lecz przy ładnej pogodzie niecałe pół godziny, aby znaleźć się pod halą stulecia. Tutaj właściwie mamy kilka obiektów do zobaczenia. Imponująca, mierząca dziewięćdziesiąt metrów wysokości stalowa iglica. Została wzniesiona w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku z okazji wystawy ziem odzyskanych. A jak się możecie domyślać, było wiele prób wspinaczki z zakończonym sukcesem. Właściwie w tym samym miejscu znajduje się Muzeum Sztuki Współczesnej. Możemy podziwiać ekspozycję nie tylko w środku, lecz również za budynkiem. Dookoła hali znajduje się pergola. Jest to idealne miejsce do spaceru. Całość posiadająca kształt półelipsy została wybudowana na początku dwudziestego wieku. Mieści się wokół tymczasowo zamkniętego sztucznego stawu z fontanną multimedialną. Te wszystkie obiekty zlokalizowane są wokół głównej atrakcji, hali widowiskowo-sportowej zwanej Halą Stulecia. Przyciąga turystów przede wszystkim swoją lokalizacją znajdującą się obok zoo. Myślę, że jedną z najczęściej wybieranych atrakcji turystycznych we Wrocławiu jest właśnie zoo. Największą atrakcją zoo jest afrykarium i to właśnie na nim skupimy się w tym filmie. Będziecie mogli poczuć klimat gorącej Afryki i poznać niezwykłych mieszkańców afrykarium. Warto wiedzieć, że w środku jest gorąco, czyli dosłownie klimat afrykański. Sama nazwa afrykarium powstała z połączenia dwóch wyrazów: Afryka i akwarium. Każdy, kto widział to miejsce na zdjęciach, zapamiętał jedno: przeźroczysty tunel, który umożliwia poczucie się, jakbyśmy byli wewnątrz oceanu. Wokół nas pływa wiele gatunków ryb, takie jak rekiny czy płaszczki.
Jednak jeśli komuś udałoby się stanąć wewnątrz tego tunelu bez innych zwiedzających, to efekt jest niesamowity. Na zakończenie wyjazdu zostawiłem sobie perełkę tego miasta. Jeśli lubicie widoki, krajobrazy i wysokości, to oto jest najwyższy punkt widokowy w całej Polsce. Po wejściu do środka wyjeżdżamy windą na przedostatnie czterdzieste dziewiąte piętro dwustu dwunastometrowego wieżowca. Przeszklony punkt widokowy pozwala podziwiać krajobraz, zobaczyć miasto w całej okazałości. Byłem na górze godzinę przed zachodem słońca, lecz podobno najładniejsze widoki są tutaj po zmierzchu. Wyjazdy na górę odbywają się co trzydzieści minut, a czas zwiedzania nie może być dłuższy niż dwadzieścia. Miejsc do podziwiania zachodu słońca we Wrocławiu jest jednak dużo. Czy to najlepszy z nich? Na to pytanie już musi sobie każdy sam odpowiedzieć. Jeszcze przy widocznym zachodzie słońca wróciłem w okolice Mostu Grunwaldzkiego. Przypadło mi do gustu. Spacer z widokiem na odbijające się w wodzie budynki. Takie miejsce, gdzie zacząłem spacer w drogę powrotną. Cały dzień zwiedzania za mną. Jednak z rzeczy, które nie zdążyłem odwiedzić w środku, to wspomniana wcześniej w filmie Panorama Racławicka oraz Muzeum Uniwersytetu Wrocławskiego. Tym samym zakończyłem swój pobyt we Wrocławiu. A my widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnego wyjazdu. Do następnego.